Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik. A co w filmiku? No to już za chwileczkę Wam powiem. No i kochani, rozpoczynamy nowy filmik. A dzisiaj w filmiku właśnie y, będziemy siać pierwszą rozsadę kwiatową. W styczniu, w nowym sezonie na dwa tysiące dwudziesty trzeci zaczynamy. Zaczynamy od rozsady kwiatowej, choć u mnie już była jedna rozsada paprykowa, ale to były warzywka. Dzisiaj są kwiaty, więc zapraszam, kochani, do oglądania. Pokażę Wam, jakie kwiaty wybrałam do pierwszej rozsady styczniowej. Co tutaj się znaj- znajdzie z kwiatów. Nie będzie to ostatnia, na pewno pojawią się jeszcze y, później również rozsady kwiatowe. W tym roku chcę sobie posiać dużo więcej kwiatów. Chcę zobaczyć, jak wyglądają niektóre kwiaty jednoroczne, bo będę właśnie sobie tworzyć nową rabatę kwiatową w ogrodzie. Dlatego potrzebuję różnych gatunków kwiatów. Chcę zobaczyć, jak one wyglądają, które się sprawdzą, które mi się spodobają, aby potem wiedzieć na przyszły rok, które zostawić, które się mi nie sprawdziły na przykład, albo były za słabe, za delikatne. Wolę takie kwiaty, które naprawdę wytrzymują różne warunki i suszę, i można powiedzieć duże właśnie nasłonecznienie. Zaczynamy, kochani. Zaczynamy sianie i pokazuję Wam teraz, co sobie wybrałam na ten sezon, na pierwszą rozsadę kwiatową. A zaczniemy oczywiście od sławnych, słynnych pelargonii. Są to kwiaty bardzo lubiane przez wszystkich. Na pewno w każdym ogrodzie one goszczą, w moim będą również. I ja wybrałam sobie w tym, w tym sezonie kolorki fioletowa, różowa pelargonia i czerwona. Są one wszystkie rabatowe, nie są zwisające, tylko takie bardziej nadające się do doniczek na przykład. I takie trzy kolorki właśnie będę wysiewać. W tamtym roku wysiewałam tylko białą pelargonię. Nasionka, powiem Wam, zeszły słabo, bo chyba na dziesięć to mi chyba zeszły cztery sadzoneczki. Jestem ciekawa, jak te się spiszą. Zaraz sobie zobaczymy, jak wyglądają nasionka i będziemy siać. Kolejnymi kwiatami, które dzisiaj sobie tutaj posieję, będą petunie. Petunie też możemy śmiało w styczniu sobie już wysiewać.
żeby nam szybciej zakwitły i były właśnie ozdobą naszych ogrodów. Mam tutaj petunię zwisającą, miks kolorków. Jestem ciekawa, jakie nam się tutaj trafią. I mam dwa rodzaje petunii, takiej choćby fioletowo-różowej, a ta jest zwisająca. Nie wiem, czy one będą te same. Mam tutaj od dwóch producentów nasionka. Kolorystycznie są podobne, ale czy będą też tak samo wysokie? Zobaczymy. Ta jest do pięćdziesięciu centymetrów, a ta, a ta pisze jest zwisająca, więc jestem ciekawa, czy ona będzie dłuższa, czy nie. Sobie sprawdzimy. Kolejnym kwiatem, który będę wysiewać, który Wam bardzo polecam, to jest, kochani, kobea. Kobea była już w moim ogrodzie. Byłam z niej bardzo zadowolona. Pierwszy sezon miałam. Powiem Wam, miałam chyba dwie sadzonki czy trzy. Wszystkie się przyjęły, choć były takie momenty, że wydawało mi się, że ta kobea mi padnie, bo była taka fioletowa, choćby jej było za zimno, ale to było taką wczesną wiosną, jak przełożyłam ją do ogrodu. Ale później ta kobea się rozwinęła i naprawdę pięknie kwitła. Miałam tą fioletową kobeę, a w tym roku również chcę białą. Chcę sobie to pomieszać. Sadzoneczki fioletowe połączone właśnie z białą. Jest to pnącze naprawdę piękne i się rozrasta. Nie trzeba go nawet przywiązywać, ono się bardzo tak y, zakleja, przyczepia, nie spada jak na przykład groszki pachnące. Fajnie się trzymie na płocie, na ogrodzeniu i piękną dekoracją jest właśnie ogrodu, a te kwiaty są naprawdę prześliczne. Mam tutaj troszkę opakowań, bo w opakowaniu jest bardzo mało nasionek, chyba pięć, tak mi się wydaje. Więc myślę, że wszystkie wy-, wysieję, bo bardzo chcę sobie tam jedno miejsce tak osłonić płot kobeą. Kolejne kwiaty, które tutaj też będą, to szarotka alpejska. Jest to roślina wieloletnia, na skalniaki i do zasuszenia. Jest ona taka szara, z mięciutką taką powłoką filcowatą, z takimi właśnie białymi kwiatuszkami. Też sobie ją wysieję. Wieloletnie rośliny są bardzo fajne. Nie musimy ich co roku siać, tylko zostają nam po prostu cały czas w ogrodzie. Kolejne to dalie kaktusowe. Też będę sobie wysiewać do tej rozsady. Mam tutaj miks kolorów. Dalii w moim ogrodzie nie ma. Dlatego postanowiłam je wprowadzić właśnie do mojego ogrodu.
Kolejne to są kany, czyli paciorecznik. Też jest miks w kolorze czerwonym i żółtym. Też sobie go, ją posadzę, tą roślinkę, do multidoniczki. Zobaczymy, czy wyrośnie, ale te nasionka, te nasionka trzeba namoczyć w ciepłej wodzie przez dwadzieścia cztery godziny. Więc dzisiaj jej nie posieję. Dzisiaj ją otworzę, zobaczymy sobie nasionka, no i zamoczymy je właśnie na te dwadzieścia cztery godziny. Kana. Kolejne nasionka są to malwy. Malwa jest kwiatem wieloletnim. Tu właściwie napisali dwuletnim, ale ona chyba w drugim roku dopiero zakwita, więc musimy ją posadzić dużo szybciej, żeby, no żeby się cieszyć tą roślinką. Ja ją posadzę teraz właśnie na rozsadę, no i zobaczymy, jak będzie rosła, jak będzie dawała sobie radę. Potem im większa, bo to są wysokie kwiaty, do dwa i pół metra mają wysokości. Będę je pikować, przesadzać do większych doniczek. Takie bardzo, można powiedzieć, yy, wiejskie kwiaty. No i jeszcze mam tutaj dwa rodzaje. To są kwiaty trojeść krwista. Ją już sobie wysiewałam w szklarni. W szklarni w grudniu, powiem Wam. Na razie nie wykiełkowała, jest to roślina wieloletnia, ale posadzę sobie ją również tutaj do multidoniczki. Jeszcze mi tutaj nasionka zostały i zobaczymy, czy wykiełkuje. Jest to bardzo pachnąca roślina wanilią, wabiąca owady, szczególnie motyle, no i pięknie wygląda. Przypomina mi to troszkę hortensję, ale nie wiem, zobaczymy, jak ta roślinka będzie wyglądać. W pomniejszeniu oczywiście te kwiatuszki i liście. Nie miałam jej nigdy w ogrodzie, ale też jest właśnie i dla pszczółek, i roślina wieloletnia. A wysokości dziewięćdziesiąt centymetrów, no to czyli jest taka dość wysoka. To będzie to. No i jeszcze mamy roślinę też również wieloletnią, którą sobie też wysiewałam już w szklarni, też w grudniu. Na razie też nie wzeszła. Jest to akant miękki, jest to bylina ozdobna, o ozdobnych liściach i kwiatach. Dorasta również do jednego metra wysokości, tworzy gęste kępy ciemnozielonych, błyszczących, ogromnych liści, ozdobionych powycinanych, powycinanymi brzegami.
I powiem Wam, przypomina mi ona łubin, kwiaty łubinu. Zobaczymy, jak będzie wyglądać. Bardzo mi się podoba i kolorystycznie, no i właśnie taki wygląd ma troszkę egzotyczny, można powiedzieć. Również sobie ją wysieję tutaj do, do rozsady. No i zobaczymy, jak będzie wyglądała. Kwiaty nadają się również na suche bukiety. Można sobie ją na obrzeżach drzew posadzić. Zobaczymy. Jest wrażliwa na mroźne zimy, tutaj Wam dodam. Więc zobaczymy, jak będzie wyglądała, jeśli nam po prostu wykiełkuje. No bo wiecie, nasiona są piękne, zdjęcia są również piękne tych kwiatów, ale nie wiemy tak naprawdę, jak te roślinki potem w rzeczywistości wyglądają, jeśli nie mieliśmy ich. Kochani, już dosyć gadania. Ja zabieram się za wysiewanie kwiatów. Możecie napisać, yy, jakie kwiaty w tym sezonie chcecie sobie wysiać, czy macie również jakieś takie nowości z kwiatów, które byście polecili do ogrodu, które są waszymi ulubionymi kwiatami. Możecie coś po prostu w komentarzu pod tym filmikiem napisać. A ja zabieram się za wysiew pelargonii. No i zaczynamy od tej pelargonii fioletowej. Zobaczmy, ile jest tutaj nasionek, bo nieraz jest bardzo malutko tych nasion. Zobaczcie, tyle. No może dziesięć ich będzie tutaj. No więc wszystkie sobie je wysiejemy, bo nie ma ich za dużo. A wiadomo, wszystkie nam mogą nie wykiełkować. No i mamy nasionka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem nawet jest ich. Ja sobie po dwa nasionka, one są dość duże, po dwa nasionka do jednego okienka multidoniczek. Będę tutaj yy, siała. Po dwa nasionka. No i jestem ciekawa, jak nam te pelargonie urosną, czy wykiełkują. No i będą nas cieszyć potem w okresie letnim.
No i pierwsze posiane fioletowe pelargonie. Teraz sobie weźmiemy czerwone, zobaczę jak tutaj w opakowaniu, czy też mamy tak malutko nasionek. O, tu chyba jest troszkę więcej. Też sobie wszystkie wysiejemy. Też są takiego samego kolorku. No, ale już troszeczkę więcej ich jest. Teraz mamy petunię. Petunię też możemy śmiało sobie w styczniu wysiać. One mają drobniutkie nasionka, więc ja sobie je wysypię po prostu tutaj i nie będę ich przysypywać. Myślę, że tutaj w trzech okienkach. Zobaczmy. Nasionek jest chyba dość sporo.
No i takie maluteńkie nasioneczka petunii, naprawdę minimalne. Więc tylko tak i nie będziemy już nic przysypywać. Będę sobie zraszała zraszaczem, żeby po prostu one mi nie wpadły dalej. I tutaj chyba też, ale nie tak. Jeszcze sobie wysieję. Bo wiecie, lepiej więcej sobie wysiać, niż potem nie mieć wcale tych kwiatów. Nie wiadomo, czy nam właśnie wszystkie wykiełkują. A zawsze nadmiar, nadwyżkę możemy komuś sprezentować, kto również ma ogród.
No i teraz kobea, troszeczkę większe nasiona, bo ostatnie te nasionka też były bardzo, bardzo drobniusieńkie. Zobaczmy nasiona. To te, te mam jeszcze z zeszłego sezonu. Nie wiem, ile mi tutaj zostało tych nasionek i jak one wyglądają. Tak wyglądają. Są duże. Troszkę ich tutaj jest. No i wysiewamy. Po jednym nasionku do, do multi, tutaj doniczki, bo one są dość duże. Tu mam dwa, cztery, sześć, siedem. Im gęściej właśnie posadzimy tą kobeę, tym będzie piękny potem tworzyła taki płotek osłaniający nas nawet i od wiatrów. No i taką multidoniczkę będę trzymała na południowym parapecie, ale później, jak już nie będzie miejsca, powiem Wam, jak będę już wysiewała więcej warzyw, pomidorów, to właśnie te kwiaty pójdą już do mojej szklarni i tam będą sobie przebywać. Otwieramy kolejne nasionka, również to jest kobea. Zobaczmy, ile tutaj ich jest. Sprawdzam sobie datę również, termin ważności, bo kiedyś mi się ta kobea trafiła przeterminowana i wszystkie nasionka mi nie wzeszły. Tutaj mamy we woreczku strunowym i tutaj mamy, zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć albo sześć tych nasionek. Oj. Siedem nasionek w opakowaniu jest kobei. Więc siejemy dalej. No i teraz przyszła pora na białą kobeę. Zobaczmy, ile tutaj nam się pojawi nasionek, bo mniej więcej jest tak po siedem w opakowaniu. No, otwieramy paczuszkę i zobaczmy. Nasionka są jaśniejszego koloru. No i też mamy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli standardowo siedem w każdej paczuszce.
U mnie cała paczuszka poszła, wszystkie siedem posiane. Oczywiście będziemy to wszystko podlewać zaraz. No i został mi tutaj jeszcze jeden rząd. No i reszta kwiatów jeszcze. Teraz otwórzmy kanę i zobaczmy, ile jest tutaj nasionek. Są takie kuleczki. Myślę, że wszystkie je sobie posieję. Jeszcze jedna. O, uciekła. One wyglądają, powiem Wam, jak ziele angielskie. Zobaczcie, kuleczki. Mamy ich dwa, cztery, sześć, osiem. Ja sobie po dwa nasionka dam do jednego okienka tu, a potem jak wykiełkują, to je po prostu poprzesadzam do osobnych doniczek. Nie wiem, czy one w ogóle wykiełkują, czy te kany z nasionek można sadzić. Jeśli Wam, kochani, kiedyś wykiełkowały z nasionek kany, to możecie właśnie napisać w komentarzu, czy raczej one rzadko z nasion się sadzi, czy bardziej sadzonki się kupuje, takie kłącza już gotowe. Dobrze, kany już mamy. No i teraz nam zostały dalie, malwy. No i jeszcze tutaj nasionka, które Wam wcześniej pokazywałam te. Więc najpierw zobaczmy sobie dalię. Dalia kaktusowa mix. Nie wiem nawet, jakie ma nasionka. Takie choćby łupinki ze słonecznika. Wszystkie są niestety w ciemnym kolorze, więc nie odróżnimy sobie, jakie będą kolorki z tego miksu. Więc się przekonamy dopiero, jak nam wykiełkują, zakwitną potem. Powiem Wam, po trzy sobie dam nasionka do jednej kosteczki tutaj. Może troszkę za dużo, ale chciałabym zobaczyć, jakie kolorki będą, więc muszę ich troszkę posiać. A już mi się tutaj kończy ta multidoniczka. No i teraz malwy. Zobaczmy.
Takie nasionka. No i damy sobie tutaj może też po trzy. No i jestem ciekawa, jakie nam się kolorki trafią, ale wiadomo, to jeszcze nie w tym roku, tylko w przyszłym roku dopiero się dowiemy. No bo malwy dopiero zakwitają na przyszły rok, w drugim roku. Tak. No i zostały nam jeszcze dwa rodzaje. Akant miękki. Też tutaj do dwóch. Opowiem Wam, już mi zostały cztery, więc tylko po dwa, po dwa małe okienka mogę tutaj posiać, ale myślę, że jeszcze w innej rozsadzie sobie dosieję. Tutaj mamy takie duże nasionka, więc będą po dwa. Po dwa nasionka. No i ostatnie kwiatki w dzisiejszym odcinku. Dobiegamy do końca. Siejemy trojeść, roślinę wieloletnią. Nasionka takie. No i ostatnie dwa okienka. Damy sobie tutaj po trzy. No i mamy, mamy pierwszą rozsadę kwiatową, ale nie kończymy na pierwszej. Niebawem będą następne. Więc kochani, już teraz zapraszam na kolejne filmiki. Spryskamy sobie, podlejemy, żeby wszystkie nasionka fajnie napiły się wody. Ale teraz mi się przypomniało, że chyba coś zrobiłam, jakiś błąd, bo któreś jedne nasiona były do zamoczenia, do zamoczenia na dwadzieścia cztery godziny. Czy ja to posiałam? No i tak to jest, jak się nie poczytało do końca <laughs> opisu, albo się sieje dużo kwiatów, to można potem łatwo o jakąś pomyłkę. Tak, kany były Nasionkami, które mieliśmy zamoczyć na dwadzieścia cztery godziny. No trudno. Nie udało się. Ja je sobie teraz tutaj bardziej namoczę w tych okienkach, co one są. Zobaczymy, czy uda się im wykiełkować. Jestem bardzo ciekawa. No, zdarzają się również pomyłki ogrodnikom, kochani. Tak to jest. Kochani, ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia i mało pomyłek w sianiu, tak jak mi się to dzisiaj przydarzyło. Ale wiadomo, każdy się uczy na swoich błędach, więc już sobie kanę zapamiętam, że nasionka trzeba namoczyć, kochani. Do zobaczenia i do następnego filmiku. Pa, pa, pa!